Wyobraź sobie, że siedzisz w więzieniu za morderstwo, którego nie popełniłeś. Nazywam się Louise Shorter. W nowym serialu przyjrzę się najgorszym pomyłkom sądowym. Porozmawiam z niesłusznie skazanymi i pokażę fascynujące nowe śledztwa, które ujawniły prawdziwych morderców.
Każda sprawa obejmuje dwa odcinki. Przełomowy serial Niesłusznie skazani. W niedzielę o dwudziestej drugiej w C B S Reality.
Z połączenia ciemnego jęczmienia prażonego z jasnym jęczmieniem pilzneńskim wypływa pełnia i bogactwo smaku Warki Strong, który jest niepowtarzalny. Powtórzyć? Warka Strong. Bogactwo smaku.
Za chwilę pokonam wszystkich. Ach, to znowu moja młodsza siostra. Często mnie wkurza, ale nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu. I naszej małej przerwy na przyjemności.
Kinder Mleczna Kanapka. Chłodny mleczny krem i odrobina miodu otulona dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder Mleczna Kanapka. Otuleni miłością.
Wygrywajcie z Kinder dwa tysiące e-kart do empik kropka com. Kupcie promocyjny produkt Kinder z lodówki, zgłoście paragon i sprawdźcie, czy wygraliście. Więcej na kinder kropka p l.
Milo!
Jeden smaczny AdTab. Jeden miesiąc ochrony. Żegnajcie kleszcze i pchły. AdTab. Tabletka na kleszcze i pchły dla psów. Dostępna również dla kotów. AdTab. Łatwo pokochać, łatwo ochronić.
AdTab.
Cichy tryb elektryczny. Zawsze, gdy tego potrzebujesz. Masz szczęście, że to Tucson. Hyundai Tucson Plug-in Hybrid w promocji i z atrakcyjną ratą. Sprawdź na hyundai kropka p l.
Tak radośnie się rośnie, a to co jemy ma znaczenie już od najmłodszych lat. Dlatego sięgając po obiadki Bobovita ze składnikami w stu procentach naturalnego pochodzenia, wspierasz prawidłowy rozwój swojego dziecka. Bobovita, tak radośnie się rośnie.
Drodzy Państwo, wciąż nie wiemy, co tak spada.
Jak to co? Spadają ceny w Żabce.
Wszyscy już wiedzą, że jak na cenospadanie to do Żabki. Napój Schweppes za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch z Żabką i czekolada Wedel za pięć czterdzieści przy zakupie dwóch z Żabką.
Elektryczna Kia E V trzy. Teraz dostępna z korzyścią do osiemnastu tysięcy dwustu sześćdziesięciu trzech złotych i w kredycie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt R R S O zero procent. Skorzystaj z dopłaty Nasze Auto.
Kia. Movement that inspires.
Podziel się ze swoim dzieckiem nową historią o superbohaterach, którzy łączą swe siły, żebyście mogli epicko się bawić. Figurki superbohaterów Marvel nie tylko dla twoich dzieci. Znajdź je w co czwartej Kinder Niespodziance.
Nadwrażliwe zęby? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Complete Protection. Przeciw nadwrażliwości zębów, próchnicy, osłabieniu szkliwa, kamieniowi nazębnemu i podrażnieniu dziąseł. Kompletna ochrona od Elmex, marki numer jeden rekomendowanej przez dentystów.
Odkryj czekolady premium Ferrero Rocher. Kruszone orzechy laskowe i wyśmienite nadzienie otulone delikatną czekoladą. Ferrero Rocher. Zaskakująca przyjemność. Znajdziesz ją również w zniewalającej czekoladzie Raffaello.
Kiedy jak co dzień trzeba nadążyć za nowymi pomysłami dzieci, tata wie, że to czas, aby skorzystać z zawsze działającego sposobu mamy. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym, mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Wygrywajcie z Kinder dwa tysiące e-kart do empik kropka com. Kupcie promocyjny produkt Kinder z lodówki, zgłoście paragon i sprawdźcie, czy wygraliście. Więcej na kinder kropka p l.
Ale światłowód jest.
Tak.
I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt R R S O zero procent. Skorzystaj z dopłaty Nasze Auto.
Kia. Movement that inspires.
Jeden smaczny AdTab. Jeden miesiąc ochrony. Żegnajcie kleszcze i pchły. AdTab, tabletka na kleszcze i pchły dla psów. Łatwo pokochać, łatwo ochronić.
Tak radośnie się rośnie, a to co jemy ma znaczenie już od najmłodszych lat. Dlatego sięgając po obiadki Bobowita ze składnikami w stu procentach naturalnego pochodzenia, wspierasz prawidłowy rozwój swojego dziecka.
Nie.
Bobowita, tak radośnie się rośnie.
Drodzy Państwo, wciąż nie wiemy, co tak spada.
Jak to co? Spadają ceny w Żabce.
Wszyscy już wiedzą, że jak na cenospadanie to do Żabki. Napój Schweppes za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch z Żabką i czekolada Wedel za pięć czterdzieści przy zakupie dwóch z Żabką.
Wyobraź sobie, że siedzisz w więzieniu za morderstwo, którego nie popełniłeś. Nazywam się Louise Shorter. W nowym serialu przyjrzę się najgorszym pomyłkom sądowym. Porozmawiam z niesłusznie skazanymi i pokażę fascynujące nowe śledztwa, które ujawniły prawdziwych morderców.
Każda sprawa obejmuje dwa odcinki. Przełomowy serial Niesłusznie skazani. W niedzielę o dwudziestej drugiej w C B S Reality.